Cześć, siemaneczko, z tej strony Mefit i dziś mam dla was taki bardzo nietypowy filmik. Ostatnio był challenge, dzisiaj będzie taka e, free kick, bym mógł to nazwać, że mamy tu taką piłeczkę. Piłeczka jest z gąbki. Mamy tutaj miskę, mamy moje krzesełko. Tak. I polega na tym, że ja tu wymyśliłem takie parę ćwiczeń. I pierwszym ćwiczeniem jest taki, że tam jest ta miseczka, tu jest e, piłka. I ja muszę trafić do tej miski. Nie, no to się nie liczy niestety. Dobra. Ale już druga próba. Kurczę, nadal się nie udaje, ale do trzech razy sztuka. No. Szkoda, że na tym ćwiczenie nie polegało. Ej, dobra. Kolejny strzał. Ja cię, no cały czas za mocno. Może do pięciu razy sztuka. Hmm. Niestety. Nadal nie. Już któryś raz trafię w tę piłkę. Ale nie mogę. Znaczy cały czas trafię w tą miskę, ale wejść do tej miski to nie może. Mamy, mamy, mamy. Bęki. Tak, robię cięcie i zaraz widzimy się w kolejnej pozycji. Kolejny poziom, taki prosty. Miska stoi tu, tu mamy piłeczkę i po prostu trzeba trafić w tę miskę, więc jedziemy. Nie no, to był bardzo łatwy poziom. Od razu mogę przejść do drugiego, kolejnego. Miska stoi tak, możemy... E, znaczy mamy tu piłeczkę, tam mamy miskę położoną na krześle. I trzeba tak kopnąć, żeby odbiło się od oparcia. Ups, nie udało się. Ale w każdym bądź razie musi się odbić od oparcia i wpaść do miski. To jedziemy. No, odbiło się, zaliczymy. Zaliczymy, mamy super, wszystko fajnie. Teraz level polega na tym, może uda nam się w przy pokazie, że trzeba bez odbicia od oparcia wrzucić piłkę do miski. Nie, nie tym razem niestety, nie tym razem. Może tym, teraz. Było blisko, było blisko. Może teraz się uda. Też nie, ale jest blisko, jest blisko. Kurczę, teraz od oparcia by było, to i tak się nie zaliczy. Teraz również, niestety.
No i teraz również nie. Coś się złego dzieje. O, teraz to w ogóle w biurko. Okej. Teraz wejdź. Mówię wam. No nie. Cały czas jest źle. No nie. Jezu. Teraz chyba kopniemy ją dobrze. Znów źle. O Boże. Teraz to już w ogóle. E dobrze. Próbujemy jeszcze raz. Jest. O Jezu, to nie widzieliście. To zademonstruję jeszcze raz, żeby nie było. Nie udało się niestety. Jest. Dobra. Ładnie udało nam się wykonać e, trzy, cztery levele. Hmm, może piąty będzie, to spróbuję zrobić dookoła świata. Taki level. Trochę taka niespodzianka. Czekajcie, żebyście widzieli. O Boże. Nie udało się niestety zrobić tego, co chciałem. Może teraz się uda. O nie, to, to jest zła piłka. Ale chciałem wam powiedzieć, że już niedługo będą filmiki również z dworu. Gram w tak normalną piłkę na dworze. No ale dobrze. Um, udostępniajcie filmiki. Może będzie więcej takich w domu, jak i na dworze. Udostępniajcie na Facebooku i na różnych tam portalach. Lajkujcie film. Co? Trzy lajki, wymyślam nowe levele i lecimy z następnym filmikiem.